Helpdesk emocjonalny i Piotr Kolmas.
Dzień dobry, Radek Wajler. Piotrek, coś masz, jakąś część.
Tak, mam część, a ty masz?
A ja mam drugą część.
No właśnie, i często jest tak, że takie dwie części próbujemy na siłę połączyć.
I nie można! I nie idzie! I nie idzie!
Czegoś nam brakuje.
Proszę Państwa, brakuje być może jakiegoś wsparcia, być może brakuje pomocy, a być może brakuje uspokojenia emocji. Nasz helpdesk emocjonalny pomaga znaleźć pomoc w porozumieniu, w pracy, w emocjach.
Mosty pomiędzy ludźmi. Porozumienie.
Zapraszamy do kontaktu telefonicznego.
Zapraszam do budowy mostów pomiędzy ludźmi.
W pracy, w domu, w tych trudnych czasach.
Wszędzie. Wszędzie. Budujmy mosty. Budujmy mosty!
Dzwońmy! Zapraszajmy!